A naprzeciwko niego reprezentujący Bożych Biesiadników Kamil Maciąg. Z czarnym bocianem, a więc to bocian jest jednak. Teraz podpowiedziała mi ta oto przemiła niewiasta, albowiem ja się zastanawiałem, cały czas myśl ma zmierzała ku rozterkom ornitologicznym. Jakież to jest ptaszysko, a to bocian czarny przepiękny, rzeczywiście. Ale dobrze, nie dziewiam się tutaj bociany, walczą tutaj rycerze i walka naprawdę wygląda bardzo ciekawie. Dobre tempo walki. Kamil Maciąg, żwawo, żwawo bardzo, cały czas w ruchu. Proszę bardzo. Bardzo ładnie teraz zaatakował. Cały czas w ruchu, wchodzi na bok, prowokuje przeciwnika. I starcie. No, gdzieś tam panowie cały czas próbują się trafić po udach, poniżej tarczy. Stop! Koniec walki! No i brawa! Brawa dla rycerza, oni już kolejne walki staczają, już na pewno lekko zaczynają odczuwać trudy tych pojedynków. 9-5 zwycięża Piotr Gocyła, chorągiew Księstwa Siewierskiego.